Dzień dobry, panie Andrzeju, to wielki zaszczyt móc z panem chwilę porozmawiać. Dlaczego zdecydował się pan przyjąć propozycję zagrania w filmie Nieobliczalna?
Dlatego, że spodobała mi się historia tych wspaniałych kobiet, która jest opisana w tym filmie, to jest pokazana na ekranie i od dawna myślałem o pracy z panem Piotrem Trzaskalskim, którego ogromnie cenię.
A co ten film da widzom? Jak pan myśli, co widzowie wyniosą wychodząc, znaczy oglądając ten film?
Ja myślę, że widz zetknie się w tym filmie z odwagą, z odwagą kobiet, z odwagą, która jest oczywiście no, w pewnym sensie, jak to by sformułować, ta odwaga jest heroiczna w gruncie rzeczy, dlatego że jest to odwaga kobiety prześladowanej, a jak wiadomo w tych sprawach, jak dowodzi tego historia kobiet w małżeństwach prześladowanych, nie jest prosta. Przed kobietą staje wybór między instytucją małżeństwa, dobrem dziecka, swoim dobrem, miłością, ale no nie chcę oczywiście opowiadać historii tego filmu, ale, ale, ale myślę, że wspaniałą decyzję podejmuje bohaterka.
Coraz więcej filmów tworzy się dla platform streamingowych. Czy pana zdaniem to może być jakiś koniec kina? Takiego standardowego, że ludzie będą woleli ogl- oglądać w domu? Jak pan to widzi?
No wie pan, nie mnie to oceniać, ponieważ mam za mało informacji. Ja oglądam jakieś filmy, prawda, na, na tych platformach. Chodzę też do kina. Nie wiem, jak to jest z proporcjami. Wiem, że powstaje bardzo dużo seriali przecież, w których sam biorę udział. Czy to jest koniec kina? No nie, chyba nie. To jest po prostu jakieś inne kino. Oglądane w warunkach e, pra, prawie intymnych, prawda? E, ja zawsze marzę o wielkiej sali kinowej, o wielkim ekranie, e, o przeżywaniu filmu e, wspólnie z innymi widzami. Kino moim zdaniem jest sztuką zbiorową, to tak jak teatr. No proszę sobie wyobrazić, że, że na widowni jest jeden widz, albo że Kupuje boga, bogaty jakiś człowiek, kupuje sobie przedstawienie do siebie, do pałacu, do jakiegoś parku i sam to ogląda. No, też to możliwe, też to możliwe. Ale dla mnie zawsze, chyba, chyba to, to, to nie zniknie. Kino jest przeżywane, zjawiskiem przeżywanym zbiorowo. Koncerty na przykład. No. Koncert dla jednej osoby też możliwe.
To już tak kończąc naszą rozmowę, bardzo cenię sobie pana opinię na różne tematy. Od wielu lat trwa dyskusja pomiędzy artystami. Kto jest winny niskim emeryturom? Artyści czy państwo? A cenię pana opinię, dlatego pozwoliłem sobie zadać to pytanie.
Wie pan, tutaj pewnie znowu no nie ma prostej odpowiedzi. Ja znowu nie, nie znam tych szczegółów tych, więc nie chciałbym się tutaj wymądrzać. Jestem dyrektorem jednej z najważniejszych instytucji Mazowsza kulturalnej, ale jeśli chodzi i wypełniam swoje obowiązki i też <laughs> emerytura też mnie dotyczy, kwestie emerytury moich pracowników mnie dotyczą. Natomiast no cóż, no pewnie to, to polega pewnie na tym, żebyśmy przyjrzeli się temu wspólnie. No nie wiem, mamy, mamy reprezentację, związki zawodowe. Myślę, że z, z naszymi władzami trzeba o tym wszystkim gadać. Ja nie jestem rewolucjonistą w tej sprawie, więc nie namawiałbym ani jednej strony, ani drugiej do jakichś gwałtownych ruchów.
Czyli rozumiem, że jest potrzebna rozmowa, bo zmiana się przyda, żeby te emerytury nie były tak niskie i trzeba rozmawiać, trzeba się dogadać, żeby każdego interesy były zabezpieczone.
Wie pan, no nie tylko o emeryturach, wielu, o wielu sprawach w naszej ojczyźnie trzeba gadać i lepiej gadać niż się bić.
Dziękuję bardzo.